Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym programie Komentarz Tygodnia. Tym razem chciałbym się odnieść do dwóch spraw. Jedna z nich oczywiście będzie miała troszeczkę wymiar szerszy, odnoszący się do spraw i z ostatniego tygodnia, ale mająca swoje źródło w, w tygodniach wcześniejszych, nawet i w miesiącach wcześniejszych. Druga bezpośrednio będzie dotyczyła wydarzeń z ostatniego tygodnia. Pierwszą z nich to jest problem Ukrainy i tego, co się w tej chwili dzieje. Niedawno mieliśmy przykład konferencji w Mińsku, która pokazywała to, o czym mówiliśmy dużo wcześniej, czyli że Polska jest jakby poza układem decyzyjnym w kwestii swojego sąsiada, jednocześnie w kwestii konfliktu, w który pozwoliliśmy się dzięki niektórym naszym politykom ze strony prawej, lewej, ale głównie i z opozycji, i z obozu rządzącego wciągnąć poprzez ich wyczyny na ukraińskim Majdanie, plus później dalej poprzez działania e, zmierzające jakby do mm, stanięcia po jednej ze stron, ze stron tegoż konfliktu. E, nie zostaliśmy do tego Mińska oczywiście zaproszeni, w tej chwili e, decydują zupełnie inne państwa, natomiast Polska tak jakby nadal, e, czy też nasi rządzący, ale, ale nie tylko, bo również to takie pro, lobby prowojenne, jak ja to nazywam, związane z Gazetą Polską i bliskimi jej mediami, e, jakby nadal nie chciało tego zauważać i nadal próbuje wepchnąć nas między przysłowiowe drzwi e, a futrynę, co może dla nas się skończyć bardzo tragicznie. Przykładów mamy kilka. Po pierwsze wypowiedzi e, pana Bujaka o wysyłaniu polskich żołnierzy na Ukrainę. No tam bym chciał najpierw zacząć może pana Bujaka w tych okopach w Donbasie. No i później zupełnie niepoważne zachowanie ministra Schetyny, który, no tutaj jest przykład właściwie zachowania piaskownicowego. Minister spraw zagranicznych poważnego państwa w żadnym wypadku, nawet jeśli ma taki, taki cel czy takie, takie założenie, nie mówi publicznie o tym, że rozważa dostarczanie broni do innego państwa, które aktualnie prowadzi walkę z kolejnym państwem, które nawet tam, tamto kolejne może być naszym wrogiem. I tu akurat przykład Rosji na pewno takim jest, to nie jest nasz przyjaciel. Natomiast takich rzeczy nie mówi się publicznie, ponieważ, czego konsekwencje za chwileczkę przytoczę, momentalnie dane państwo staje się ofiarą sporu międzynarodowego i staje się kozłem ofiarnym. Przepięknie tym kozłem ofiarnym się staliśmy. Dlaczego? Ano dlatego, że rzeczywiście Polska żadnej możliwości specjalnie dostarczania broni na Ukrainę nie ma. Dzisiaj panicznie się z tej oferty wycofujemy. Natomiast prezydent Putin raczył już w zeszłym tygodniu jasno powiedzieć, że na Ukrainie znajduje się broń, która, której pochodzenie jest e, obce, czy też jest dostarczana spoza granic Ukrainy. E, nie wymienił oczywiście na razie państwa, z którego ta broń miała zostać dostarczona, natomiast nie zdziwmy się i nie bądźmy, i, i nie bądźmy zaskoczeni tym, jeżeli tym państwem będzie Polska. No tutaj przepięknie się podłożyliśmy. E, przy czym ja, znając pana ministra Schetynę, uważam, przy czym jest to na razie tylko moje prywatne, prywatne spostrzeżenie, ale nikt nam nie zabrania analizować faktów, które są nam dostarczane.
Że nie wynika to ani z nierozsądku pana ministra, ani z jego zdziecinnienia, ale z tego, w jaki sposób, w jaki sposób nasze elity reprezentują interesy obcych państw. Uważam, że nasze kluczowe resorty są zinfiltrowane poprzez ludzi, których głównymi, głównymi zleceniodawcami wcale nie są ani służby polskie, ani naród polski, natomiast grupy obcych interesów i niestety w takiej sytuacji znajdujemy się w tej chwili. Jesteśmy rozgrywani jako taki, tak, taka piłeczka, która, czy takie pole, które ma być elementem rozgrywki między mocarstwami, a najlepiej, żeby się stało jeszcze e, areną konfliktu między nimi, dzięki czemu tak naprawdę my jakby na własne terytorium, na własne barki pewnie musielibyśmy wziąć cały, cały impet rozgrywki, nawet tej militarnej, pomiędzy e, tym światem, mm, który w tej chwili o geopolityce europejskiej decyduje. Pan minister Schetyna, zdaje się, wykonał swoje zadanie. No jeśli nie, to niech nam wyjaśni, dlaczego w taki sposób się zachował. I znaleźliśmy się w bardzo nieprzyjemnej, nieprzyjemnej sytuacji. I dzisiejsze wycofywanie się z tego już nic nam nie pomoże. Mleko się rozlało, mamy sytuację, którą mamy, a na dowód tego, że różne służby nami targają, no są chociażby elementy rozgrywek wokół tarczy, tarczy czy obrony przeciwlotniczej, obrony rakietowej kraju, gdzie polskie konsorcja są sekowane, nawet te, które mają udział jakby w budowaniu całkiem fajnych projektów z konsorcjami zagranicznymi, na przykład francuskimi, natomiast lobbowane są nawet wbrew opinii fachowców wojskowych, w ministerstwie lobbowane są i przez niektórych urzędników popierane rozwiązania, chociażby proamerykańskie, których, które to projekty wcale nie są dla Polski takie najbardziej korzystne na tym polu. Mówimy tu o polu obrony rakietowej, obrony radarowej, czy wczesnego wykrywania ataków, ataków lotniczych. Eee, Co jeszcze w tej kwestii można powiedzieć? Ano to, że zauważamy, wszystkie państwa bałtyckie w tej chwili wdrażają już różnego rodzaju, e, różnego rodzaju mm, działania, różnego rodzaju dyrektywy, które są przygotowywane na e, jakby na, wy, na wypadek wojny, ataku e, z Rosją. E, natomiast e, my nie robimy w tej chwili ciągle nic. Jesteśmy radośni, jesteśmy taką ciągle radosną grupą lemmingów, która liczy, że nic się nie stanie, ktoś nas obroni, e, ktoś nam pomoże. Nikt nam nie obroni, nikt nam nie pomoże, żadnej tarczy antyrakietowej nie będzie, bo nie mogło jej być już od początku umowy stowarzyszeniowej z NATO. Druga rzecz, nie pomogą nam Niemcy, ponieważ Niemcy, jak wyraźnie widać, przepięknie ustawiają się w tym całej rozgrywce między Rosją a Ukrainą i to zawsze po stronie zwycięzców. Dziś inwestują swoje, swoje interesy na Ukrainie, a my jako jak naiwni próbujemy udawać, że nic się nie dzieje i radośnie sobie, sobie żyjemy, mając ciepłą wodę w kranie. Obawiam się, że za chwileczkę będzie, będzie za późno, dlatego jeszcze raz proszę, żebyśmy mieli na uwadze to, że powinniśmy w tej chwili wdrażać naprawdę wszystkie możliwe projekty i i zadania, które pozwolą nam skutecznie bronić się przed ewentualnym atakiem Rosji. On może nastąpić, nie musi, natomiast poważne państwo musi się przygotowywać. Rosja na pewno tego interesu na Ukrainie nie odpuści, tym bardziej, że wyraźnie widać, że w tym konflikcie zdecydowanie wygrywa, wygrywa i na polu dyplomatycznym. Niemcy, Niemcy w tej chwili, Europa Zachodnia tak naprawdę Ukrainę po kawałeczku sprzedaje. Drugi, drugi element naszej polityki ostatnich tygodni, który chciałbym poruszyć, to jest wizyta Viktora Orbana w Polsce. Co do samej wizyty tutaj specjalnie nie chciałem się wypowiadać, natomiast chciałem się wypowiedzieć do, za, do zachowania polskich polityków, czy to pani premier Ewy Kopacz, czy też lidera opozycji parlamentarnej Jarosława Kaczyńskiego. A oba te zachowania, czyli odmówienie, wręcz niespotkanie się z, z premierem Węgier, no świadczą tylko i wyłącznie, że ta, ta dziecinada, czy gówniażerka, jak ja to nazywam, którą widzimy na polu zachowania w stosunku konfliktu, do konfliktu rosyjsko-ukraińskiego, wyraźnie przekłada się również na ogólnie politykę międzynarodową polską, której nie mamy. Jesteśmy w tej, w tej, w tej całej sytuacji jesteśmy bardzo, bardzo śmieszni. Z jednej strony najbardziej komediowy, nieudaczny, a jednocześnie posługujący się permanentnie kłamstwem premier Europy Środkowej, pani Ewa Kopacz, <laughs> opowiada jakieś bajki, że e, zrugała, czy też, czy też e, w jakichś ostrych słowach wypowiadała się na temat polityki prowadzonej przez premiera Orbana, no to może już tylko chyba wierzą jacyś nie do końca sprawni umysłowo ludzie w takie opowieści pani Kopacz, cała reszta się tylko z tego może, może śmiać, ponieważ pani Ewa Kopacz, no nie wiem, nakrzyczeć to sobie może, ale na pewno nie na premiera Orbana, a już porównywać się z nim to w ogóle nie powinna, ponieważ jest to Mount Everest w stosunku do jakiegoś tam, jakiejś takiej górki saneczkowej gdzieś pod Warszawą. Jest to kompletnie śmieszne, natomiast jakby to zachowanie po prostu też świadczy o zadufaniu, o odstrzeleniu od rzeczywistości pani premier Kopacz. Oby jak najkrócej tym premierem była. Natomiast fatalnym zachowaniem żenującym było niespotkanie się Jarosława Kaczyńskiego z, z Viktorem Orbanem, ponieważ świadczy o dwóch rzeczach. Kompletnym niezrozumieniu tego, czy na czym polega polityka zagraniczna danego państwa, bo Viktor Orban wcale nie musi realizować polityki zagranicznej, która się podoba panu Kaczyńskiemu, ponieważ ma ona się podobać Węgrom i reprezentować węgierskie idee i węgierskie interesy, a nie interesy polskie czy Jarosława Kaczyńskiego, i one nie muszą być tożsame w obu państwach. Zresztą przepięknie można pokazać, że to nagle pan premier Orban ujął się za tym, żeby obywateli węgierskich, rumuńskich i polskich nie powoływać do, wojn, do, do wojska i żeby nie walczyli, nie walczyli w Donbasie, w tej wojnie, która właściwie ich nie dotyczy, czy bezpośrednio nie, nie jest jakby ich, e, ich wojną. E, czego polski rząd nie potrafił zrobić, potrafi tylko obiecywać pieniądze, które pewnie najpierw nam ukradnie. E, natomiast pan, e, pan Jarosław Kaczyński wydaje się, że znowu Ma pewien przerost własnego ego nad realną, nad realnym, realnym znaczeniem w Polsce i no i cóż, po pierwsze nie umie się chyba widać zachować dyplomatycznie, po drugie nie umie tak naprawdę przejść nad jakimiś fobiami czy pewnymi niesnaskami, czy, czy też elementami, które mi się nie podobają, przejść do porządku dziennego i prowadzić normalną politykę zagraniczną. Polityka zagraniczna, polityka międzynarodowa to jest gra cyniczna, to jest gra, w której nie mogą grać roli emocje, ona musi być wyrachowana i niestety wielokrotnie polega na tym, że dogadujemy się w pewnych pojedynczych, a właściwie w większości w pojedynczych elementach, nie zgadzając się być może w globalnej całości polityki z innymi politykami z innych, z innych krajów. Jeżeli ktoś tego w Polsce nie zrozumie, to nadal będziemy wkładali e, ręce w imadło, nadal będziemy krzyczeli, że chcemy umierać za czyjąś wolność, nadal nie będziemy się liczyli z jednym najważniejszym interesem, z interesem Polski. Moim zdaniem w tej sytuacji i opozycja, i obóz rządzący jakby przekreślił swoje, swoje możliwości do budowania sensownej polityki międzynarodowej. Pokazał, że właściwie cała ta elita trzeciej R P od prawa do lewa, od opozycji do obozów rządzących, tak naprawdę wyrasta z jednego korzenia, który to korzeń tak naprawdę nie jest, nie jest elementem pozwalającym zbudować, zbudować normalne państwo. I to może tyle. Myślę, że dynamiczna scena polityczna przyniesie nam szereg innych rozwiązań, szereg innych ciekawych rzeczy do komentowania. No, obyśmy mogli wreszcie komentować jakieś wydarzenia mniej fatalne w skutkach dla Polski, mniej ośmieszające Polskę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia kolejnym razem.